Małpa.
<laughs>
Super. Weź to kurwa.
Siema, y, ja tu jadę, <laughs> jadę Ramusem i dopiero teraz włączyłem nagrywanie, dopiero ogarnąłem, sorry.
Jebać policję, jest... No bo jesteś idiotą.
<laughs> Cicho bądź.
No, małpo.
Uwaga, o.
Ej, ja ją puszuję, ja się boję, weź tu, weź, weź mnie, trzymaj boki. Bo mnie wlecą w trzech zaraz. Ja to czuję.
O kurwa. Padnę, padnę!
Serio?
Głupi jesteś. Dobra. No fajnie, że tego puszujesz.
No ale myślałem, że o to ja o tym mówiłem, że puszuję, zaraz mi tu wpadną.
Dalej, chodź tu śmieciu. Dobra, sprawdź. Nie no dobra, nie to lecę na mida.
Daj zobaczyć, nic nie dzieje, bo...
Full Metal Ramus, dziwko. O, o, o!
Witu była, Witu była, Witu była, Witu.
Wiem, widziałem, widziałem, widziałem. Dawaj, dawaj!
No kręcę.
Kręcę!
Dobra, ona skoczy. W ciebie idzie.
Cie!
Co to było? Cofnij.
Co to? Co, co, co? Ej, nie, Fizz, Fizz idzie, Fizz, Fizz!
Ja nie. Do you wanna fight? Koks.
Niszcz to. Haha! I co teraz powiesz na to, szmato dziwko?
Ty koksie znaczy. Ever, wypierdala mi stąd. Kula no. Ty kurwo ruda.
Nie!
No ty.
Śmiecie. Do you wanna fight? Do you wanna fight?
Tak.
I, idę sobie zrobić te. Do...
Borgiusak.
Kurwa. Do you wanna fight?
Są primate i się ciskają.
<laughs> Idioci.
Jakie kurwa rude małpy tu grają, jakie. Znaczy ja wiedziałem, że w Lola grają idioci, bo to są same downy, no ale...
Takie A K Amadeusze Platyny kierowane.
Pierdol też? Plat jeden, prawie gold, diamont, co ja gadam. <laughs> Prawie gold.
No, prawie gold, naprawdę.
No ja wiem.
Brand, śmieć.
Enemy Riven Pro Farm! G Z, G Z, G Z, G J, G J, G.
czternaście. Masz coś tego, ma tyle co ja.
Ty jesteś dżunglerem. A ja tu mam, ja mam dwa razy więcej od niej i tu jeszcze jest kolejne.
Zamknij pysk.
Dwa razy więcej.
Ah! Zamknij dupę, śmieciu głupi.
O nie dojdź tam, kurwa, czasem.
Mm-hmm. O, ale żem odpalił. O kurde.
Ona mnie spuszowała i teraz nie ma co robić. Down, rudy. Pierdalaj stąd!
Uciekaj! No. Ja ci zawsze brandzik obronię.
Ona jest kurwa rudy.
Czekaj, czekaj, ja ich wyśmieję. Śmiecie głupie.
No, najebałem ich mocno.
No, wyśmiałem ich i elo.
A ja najebałem im Riven.
I, idę, idę robić... I, i, idę robić dżunglę. Pff, ksz, żartowałem. Zrobię sobie dżunglę, czaisz? Nie wpadnę ani razu na topa. To po co ci?
Chodź do...
Niedługo też się o, y, okaże nowy odcinek z Skillasy.
Ze mną?
Ha, i będziemy grać je...
Jestem Bogiem! Jeden na jeden.
Będziemy gra... Będziemy grać jeden na jeden i zobaczycie.
Level czterdziesty W S kurwa piąty.
piętnasty. E, wcza...
Mam ulti szmato! Pompuję rap!
Wczoraj z nim grałem i wygrałem. O, patrzcie jak właśnie. O, dobra, cicho.
Ty kurwa roda małpo, co się śmiejesz? Ta!
Patrzyłem to, patrzyłem na...
Jalla!
Mam to nagrane.
Zajebiście. Też się
Mam to nagrane, śmieciu. Śmieciuszku, ty maluszku.
Bo się we mnie wjebała i akurat pyk, myk, szósty level. Duda Harlem Shake. Wiesz co.
Zamknij pysk. Ale ten brand, czyli ten brand dał pierwsze E, potem W.
A jak się daje?
Pierwsze W, drugie E, nie? I to wtedy jest takie, to wiesz.
A ty, ty o kur rozmawiasz.
Co?
Aha, na miniony, aha.
No.
Nie, ale jakbyś chciał pierdolnąć Fizza, to...
Dobra, ja mu, ja mu się wkręcę, czaisz.
Czaisz, ja zaraz padnę na golemach. Znowu, wczoraj też już padłem. Ty no padnę.
Uwaga, uwaga. A, śmieć.
Uuu, kół się naładowało. Na parcikrzy.
Dobra, uwaga, ma tu warda? Nie ma. Uuu, disco, disco.
Mhm.
Dobra, to lecę na bota. A oni na bocie mają diamonda. Bo ja jestem y, diamond jeden.
Plat jeden, plat jeden to nie diamont.
Ja jestem, ja jestem diamond jeden.
W pierwszym sezonie miał diamont, teraz jest plat jeden, teraz jest główny.
A ja jestem diamond jeden teraz w tym sezonie.
Teraz ma taką dywizję jak ja, czyli jest głównym.
Ja w tym sezonie jestem diamond jeden.
No ja, se, diamont jeden, ogólnie J P.
No przybijaj! No patrz, ja tu biję. Gravesa? Gravesa.
Grabesa. Że...
No patrz.
Rzeczy kurwa widzisz. A, mam rozumieć, że Noptim G G.
A, y, mam rozumieć, że dobrze.
Noptim G G.
Mm. Nice! Focus! One! Śmieciu.
Ła, kurwa.
Głupi. Shut us fuck up! Fuck up.
Kurwa, ja nie farmię, nie, nie autoatakuj Riven, down, nie. Dobrze, dziękuję. Ja obieram, ja obieram mandarynkę.
Brand. Go blue.
Ja obieram mandarynkę, kurwa.
Morgana is unranked.
Come Brand.
Kolejny jak się kurwa flame tam. Brand jest tam gównem.
Brad. No nie chce tego blue? A nie chce.
Brady Pitt.
Masz. No bierz to, śmieciu.
Farmię ostatnią to, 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 jak wyjdzie, no wiedziałem, że wyjdzie, skąd ty to wiedziałem.
No o Boże, no. O.
Jak on tego nie sfarmił? Gówniany kuk.
Nawet nie... O, dobra. Ej, lewy, a wiesz co?
Dobra, chuj. Co?
Ej. Paul Walker nie żyje.
Dive!
Uwaga, nasza Riven versus ich Riven. O, nasza Riven padła!
Co kurwa? Co ty do mnie rozmawiasz? Ja tu żyję jeszcze czwarte chyba mam nogi w fiderze. Oh.
Mhm, mhm. On je, y, go tata wykierował do platyny.
Ty kurwa, co ty kłamiesz, mendo? Mój tata jest brązem osiem.
<laughs> A nie Silverem?
No dobra, Silver dwa, brąz osiem. No różnica.
Dobra, zamknij pysk. <laughs>
Tak czy siak gówno. Zaśmiałem jej się w face i spada. Kula, ale golemy moje, nie?
Eee... Krzycz Tripson!
Krzycz Tripson!
<laughs>
Kurwa, mogłeś to puścić w tle.
Dobra, ja zrobię reda i postaram się wbić na... Nie, no chociaż nie.
Ej, ci powiem, że tu jest ta...
Ja ci powiem, że padnę od... Padam od reda, uwaga! A nie my. Dobra. Nice! Nice on bot! I don't do next gang! Motherfucker!
Duo? Co? Ty rozmawiasz do dzieci z Afryki.
Co?
Kurwa, dzieci na Afryki nas oglądają, a ty jakieś głupoty rozmawiasz. One jeszcze potem pomyślą, że głupoty.
Co? Powiedziałem do next gang.
No. Ja jeszcze duo w ogóle.
Umyj uszy, ziomuś. Weź się nie spinaj, ziomuś, bo starego wysrasz. <laughs> Haha. Ej, ciekawe, czy ktoś wytrwał do tej minuty, jeszcze ogląda.
Wow, wow. Yy, Mikołajska. Pozdrawiam przy okazji.
Pozdrawiamy szczególnie... Y, nie, jak to się mówi? Że to jest dla, z dedykacją dla pani fajnej.
Nie wiem, kurwa.
Żart, nie. <laughs> Pozdrowienia dla pani, pozdrowienia dla pani Aleksandry.
Wow, stalowa! A to u mnie było, dobra.
<laughs> Ale, ale, Aleksandra. Ej, i takie, ej, ej, słuchaj, słuchaj, i takie pozdrowienie dla pani Aleksandry i ale, ale, Aleksandra.
Ja, myśl... ja myślałem, że już któryś z was coś zrobił, a to mój. To mój.
Ale, ale. <laughs> Ale, ale, ale ładna.
Szmato, dziwko pierdolna.
Dobra, Amadeusz mnie again wykieruje, <clears throat> więc spoci foci.
O chuj, a tu Fizz puszy. A patrz jak wie. Patrz, to będzie best gang E U N F.
I am working you bitch.
No kumę, kumę! Kurwa Morgana. Chodź tu, śmieciu. No dalej, klep go. Mój. Ha! Widzicie, tak się gra Rammusem.
Nie, tak się nie gra Rammusem. Nie naśladować go, bo jest gówno.
Tak się nie gra Riven, właściwie w ogóle, patrzcie jaki chujowy build. Co to ma kurwa w ogóle znaczyć? Poty na manę? Poty na manę? Ciastka?
Kurwa!
Ciastka, co to ma być? Ciastka?
Komplementy na mnie idą w ogóle, kurwa.
Co ty support jesteś? Jak chcecie, to możecie kupić Amadeuszowi skina do Riven. Nie?
Jestem bardzo biednym chłopcem. A jak masz mi pieniądze, już mam, to wydaję na pierdolone mastery gify i dostaję skiny do Amumu, którymi nigdy nie grałem.
<laughs>
Nie?
Co za idiotka z tej... Boż. S S jest, ej, uważaj.
A ma... I to najebie dwóm. Czy ja tu jestem koksem, to dobrze.
A jak nie, to jesteś śmieć.
Dobra.
Dobra.
Trzymam cię za słowo, nie? Ale tak się tłumacz.
Dobra. Eee... Dobra, Jarek, Kala, Melo. O, o, daj mi to blue.
Dobra, Blue.
Kręc, kręcę się po nie, weź.
Spierdalaj! Daj, ej, no kurwa.
Jest! <laughs> Jest!
Ale kret.
Uciekaj. <laughs> Jakie to było epickie!
Kurwa, ja to wytnę z twojego filmu, nie?
Co?
Ja to wytnę z tego twojego filmu.
Jakie to było epickie, człowieku!
Dobra, ja już dwóm nie najebie, także cofam.
Dobra, I coming. A ten Brand to jakiś śmieć, jak on biega, jak...
O, zajebałem. Idą w trzech! Idą w trzech! Idą w trzech! Idą w dwóch, idą w trzech, idą w trzech, idą w dwóch.
Kurwa, ten Brand ma pograne, on jest takim nowym. Chodź, Ani. No dalej, bić tą Ani, no śmieci, co wy robita.
Ej, ta sama była?
Dałem tego bota, chodź, lekalniej chodź.
Czekaj, już nie.
Naprawdę.
Ale ty jesteś zajebista kobieta. Kurwa! Kurwa! Nothing planet! Atal!
Uwaga, uwaga. Czy Amadeusz umrze? O to jest pytanie.
W chuj.
O to jest pytanie, czy on o to właśnie umrze?
Ten martwy Kasper.
<laughs> A oni tu na bocie padają, a ja patrzę na ciebie i tak kamerę.
Kurwa!
Y.
Dobra, chodź do tego... A nie, ty nie żyjesz!
Kurwa!
Nie no, no co ja mam tu zrobić? Może zrobię z nimi disco ponad wszystko. O, przeżyłem!
I do bazy teraz może.
Dobra, siema.
Jeszcze kurwa kula tam będzie latał.
Kręcę się, kręcę się. Bo ja się kręcę.
Oni mają wpierdol na tym bocie, nie? So much.
You don't say.
I say, just, I just say.
I wanna fuck your dick.
Co?
<laughs>
How that shit can happen?
Zamknij pysk English, please. <laughs> Brand. Blue. No co za śmieć głupi.
No to roda małpa.
Ej, nie ma blue mojego, ty.
A? No ty zabrałeś ich.
Zamknij dupę. Ej. Zamknij dupę i żryj kupę, śmieciu. Od nasza Riven.
AmadeuszPro!
Dobra, weź se reda, jak chcesz, śmieciu.
No wiem, zaraz idę. Dziękuję.
Mówi się dziękuję.
Powiedziałem dziękuję.
Zamknij dupę i żryj kupę.
O kurwa, ale pocisk. Teraz to ja jestem zmiażdżony.
O, robię ich reda.
Brum, bam,
Disco ponad wszystko.
bam, bam, bam.
Ej, Ania! Jeszcze mi sksuła. O fuck, padam!
Dobra, nie fleszaj.
Ratunku! <laughs>
Było zwardowane.
Co ja zrobiłem? Chciałem z nimi disco ponad wszystko, a on co? Ja pitole, jak można tak traktować Ram... Romulusa?
Ale no, on my team, ty, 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 ty.
Mm, dawaj tego Gravesa, Gravesa, Gravesa dawaj!
Kurwa, czytaj prawidłowo, to się zamknę.
Gravesa! Co?
Idzie mi najebać w ogóle mocno.
Gravesa, Gravesa!
Staram się.
Ale ci paciota.
Bariera, no kurwa, no nie wytrzymam.
Kurwy.
Patrz! cztery H P! Ale on jest gównem.
No patrz śmiecia, no stunuj tą dziwkę. No, Wayne się fiduje. Kręc...
Nie miej ulta, albo nie, dobra, najebem ci tak. Wayne carry game! Wayne carry game!
Ej, robimy disco, disco, disco ponad wszystko, chodź.
Idę.
Dobra.
Dobra, czas puszować.
Idę na event bez gówna. Pan jak ona psuje, twardo, twarda kobieta zawodniczka.
<laughs> Idę ci pomóc, czaisz.
No, bo ja trochę mogę paść nawet, czaisz.
Zamknij dupę. Ja idę tędy, a ty tędy, okej?
Czekaj, napiszę jej, żeby wiedziała, co ją czeka. Weź tędy, ja tędy.
Dobra, dobra.
Szmato.
Ty pato.
O. Ba.
Daj mi, daj mi, daj mi.
Masz.
Co za śmieć! Fuck your mom!
Chodź, chodź, obczaić ich blue, chodź, chodź, chodź. Rusz tego swojego dika, którego nie masz.
<laughs> Mam ruszyć swojego dzika? Tej, ta, ta sucz tam przegrywa na tym bocie. Trzeba jej pomóc. Słyszysz?
No.
Ile ten stun trwa tej Morgany? Masakra. Buty ruchalności.
Kurwa, wygrałem. Mój argument.
Zamknij dupę i żryj kupę. Fizz pusher.
Zrobiłem jej to. Szmato.
Pusher, pisze mi pusher.
Chodź.
Pusher.
Ja zaraz spuszuję. Żeby prawidłowo było.
Uh, we need help on mid.
I will push and come.
No! Now, come, come.
Ich bin coming. Ja so schnell.
Dalej, śmieciu.
To niech kurwa wszyscy przyjdą.
No dalej. Jak ty wpadniesz, to robimy pętę. Yy, obiecuję wam wszystkim, nie, że w tym meczu będzie penta.
Kręta. To na kurwa i leszczy. Kręć się kula.
Kręcę się.
Kręć.
On mi...
Zajebiście, zjebał to! Tak zjebać, tak bardzo.
Dobra.
Tak zjebać.
Nie, no to naprawdę. Już to wygraliśmy na sto procent. Bo jak Fizz nie ogarnia, to wygraliśmy. Ora, y, we will push.
No A P K R jak przegra na A P K R to już nie wiem.
Uhuhu, uhuhu.
Dobra.
No szybciej, do kurwy nędzy.
Kup im buty rucholności. Dave, mówisz Dave? Sama się nażryj.
Czabyś, cza.
Brand nie zrobi sam blue, co za ciota. Eee, zamknij dupę i żryj kupę, śmieciu. One, two, three, no i wy. Lewy.
Co? Kurwa, nie słyszałem cię.
Zimno mi, zimno mi w stopy. Zimno mi w stopy.
A ty masz w ogóle stopy?
Nie.
Masz kluseczki takie małe.
Klu, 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 klucha. <laughs> Klucha. Yy, klucha.
B, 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 b. Ile masz F P S-a?
dwadzieścia pięć, a co?
No dobrze, ale dobry mecz nagrałeś, bo akurat kieruję, to Riven Carry Game.
Zamknij dupę. <laughs> Ej, jak twój tata sobie złożył tego kompa, nie? To ja powiesz mi, jaką kartę graficzną i procesor se kupił?
Czy on już jest złożony od czterech dni?
Zamknij dupę. I powiesz mi, jaką kartę graficzną ma i jaki procesor, to se kupię na święto, okej?
Nie, bo już miał kurwa lepszy ode mnie osiemset razy.
O Boże, co za śmieć.
Mogę reda, bo chcę wykierować.
Muszę mieć dobry komputer, żeby być dobry. Nie, nie, nie dostaniesz rady, jak mi nie powiesz.
Dobra, ale... No to teraz to ci w ogóle w chuj nie powiem. Idiot.
Nie, i tak byś mi nie powiedział.
Powiedziałbym ci.
Nie, zakład, że nie? Dobra, to chodź.
Przecież mówiłem.
Dobra, to chodź, ja padnę i zabijesz.
Teraz to chuj ci w dupę.
Chodź na mida.
Nie, nie, nie.
<laughs> Zamknij dupę i żryj kupę. No patrz, free kill tu jest.
No czekaj, pusznę do kurwy nędzy. Idą na mnie, nie?
Nie wiem, nie wiem. Nie znam. No ale chodź na tego, tego.
Zwarduj barona, czy nie? A ty nie masz.
Ja nie wiem. Morgana. Ej, dawaj, na mida, ej. Jest tu wart jakiś?
Nie.
No co ty nie powiesz? Dobra, wbijamy, co?
No to kręci, ale w Grace'a jak podejdzie, kurwa.
Teraz cisza, cisza.
Brand wyszedł, idiota rudy.
Kurwa, na Skype'ie mi piszą.
Kręci, Riven nie ma! Żal mi was.
Dawać! O, ale mi kurwa wziął, zoba.
Wow.
<laughs>
Dobra, ja się wpierdolą.
Dobra, to ja z tobą.
Dobra, się wpierdolony.
Dawę, dawę, mówisz?
Nie, dawaj nie, bo zaraz Riven przyjdzie, to mam przypał. Czekaj, jest jakiś red albo barona byśmy okurwili, skoro wardów nie mają.
Ej, Riven na topie.
Dawaj! Dobra.
No kurwa, spowolnił mnie. Pomocy! O Jezu, szklanka. <laughs> Czekaj, czekaj, założę selaczki iks de.
Muszę iść na tą Riven, ej.
No puszery głupie.
Przynajmniej nie najebie. Stój jeszcze, kurwa, w miejscu, no już myślałem. Wytrzymaj, kochana! Nie kocham cię.
Nie. No nie mogę założyć laczka. Ua, dobra, jest. No ale stun profesjonalny.
Tak.
Dyskryminacja.
Nigga, let's smoke with that shit I see. Little purple and green.
We can do it! Tej kręcę się, już jestem. Wytrzymaj, proszę.
Kurwa!
Pomszczę cię. Nie no, prawie cię uratowałem.